Przedstawiam Tymona, właściciela sklepu, pomysłodawcę tego y, konceptu. Y, Tymon, dlaczego ten sklep? Bo to było twoje marzenie, prawda?
Żeby sobie coś kupić i się tym bawić, albo dać do albumu.
Jest to taka haftowana flaga, którą zrobiłam. Interpretacja pojęcia rzemiosłowizmu pozwoliła na promowanie form działalności twórczej, których nie da się wyjaśnić w kategoriach logiki ekonomicznej, takich jak praktyki chałupnicze czy amatorskie. Jest to pojęcie o wielkiej sile.
Jestem taką ambasadorką sklepu u Tymona.
Tak, ja jestem asystentką właściciela, Sabina pozwól, a pieniądze będzie dzierżyć Sabina Drąg, księgowa.
Jestem przeszkolona.
Szefie, pozwól tutaj do nas, Tymo oraz właściciel. Zapraszamy. W kieszonkach tej flagi są ułożone naklejki, które robi Tymon. Sklep będzie tak chodził po mieście. Tu są też naklejki z haftami, których ja jestem autorką. Jest też kieszonka Gosi, Gosi Samborskiej. Sklepu Tymona nie ma de facto jakiejś lokalizacji, tylko to, tu będzie baza wypadowa ze Złotych Rączek. Będziemy łazić po mieście. Tymon, wizytówka twoja z płaszczką <laughs> oraz moja wizytówka z waleniem. Pozwolę, pozwólcie, przeczytam. Sklep u Tymona. Naklejki z haftami i dziwadłami oraz usługi hafciarskie na indywidualne zamówienie. Z nami się uśmiejesz. Zapraszamy. To chodźmy coś sprzedać. Tymek.